No i witam Was serdecznie na następnej wycieczce. Tym razem w Pieniny. Jest to atrakcja jedna z najbardziej popularnych w Pieninach, wąwóz Homole. Oczywiście przy okazji zahaczymy na Wysoką. Potem spróbujemy zrobić małą pętelkę przez schronisko pod Dubrożką i później na dół, jeżeli się uda, skrótem, jeżeli go znajdziemy, jeżeli nie, to dalej. Wszystko się wyjdzie w praniu. Serdecznie zapraszam, kto nie subskrybuje kanału, zapraszam do subskrypcji, łapki w górę. Będzie mi bardzo miło, do komentarza oczywiście, nie przeciągając. Atakujemy. Hejo! Zobaczycie na filmie, jaki ogrom turystów tu jest. Kolejki w samym wąwozie, jak na Giewont. Także odradzam. Chyba że ktoś lubi, no to o tej porze roku jak najbardziej. W tygodniu jest trochę lżej, ale weekendy dramat. Wczoraj trochę padało, więc kamień jest bardzo, bardzo śliski. Trzeba trochę uważać, ale ogólnie jest tyle ludzi, że można się przewracając zawsze kogoś złapać. <laughs> Tam właśnie, jak widzieliście, jest pole namiotowe pod Wysoką. Można sobie przyjechać, rozbić namiot i trochę pobiwakować w tak pięknym terenie. My ciśniemy dalej.
Tak sobie ciśniemy. Już tutaj jest zdecydowanie mniej ludzi. Zostali, zostali wyeliminowani wszyscy, wszyscy ci w sandałach i z reklamówkami, którzy byli w wąwozie. Homole. No i... Ale i tak jest dużo. Boję się, że nie staniemy na szczycie, bo nie będzie miejsca. Zobaczymy. A idziemy dalej. No i dochodzimy do rozgałęzienia szlaków. My zmieniamy kolor szlaku i idziemy na wysoką. Jak widzieliście, mamy dwadzieścia minut i cały czas ostro pod górę. I witam Was serdecznie na wysokiej. Jest to najwyższy szczyt Pienin. Pogoda jest ładna. Już Was zapraszam na widoki z tego oto szczytu. Jedziemy. No i witam Was serdecznie spod schroniska młodzieżowego pod Dobruszką. Zwolennicy piwa niestety będą niezadowoleni. W tym schronisku się nie sprzedaje alkoholu. Jest to schronisko młodzieżowe. Tylko zimna kofola, kawa mrożona, jedzonko, płatność tylko gotóweczką. Nie ma terminala na karty.
Ale jest przyjemnie, zjeść coś można, zatrzymać się. Jest to stąd skrót, co mnie bardzo cieszy, do Jaworek na dół. Zejdziemy sobie właśnie tym skrótem. Jest to droga najprawdopodobniej dojazdowa do schroniska. Także zobaczycie to na, na animacji. <clears throat> No i wiele to, wiele to ułatwia, bo nie będzie trzeba szukać busa, ani, ani po prostu zasuwać, zdymać tym asfaltem, co, co po prostu nie lubimy. Chodzenie asfaltem jest nieprzyjemne. Także jeszcze coś Wam tam z drogi pokażę, ale z tego miejsca chciałem się z Wami pożegnać. Do następnego razu. Śledźcie kanał. Bywajcie. Hejo! Pięknie się idzie tym skrócikiem. Szkoda, że żadnej wzmianki nigdzie nie ma na ten temat, ale ja Wam mówię. Atakujecie z powrotem pętelka Jaworki, wąwóz Homole, Wysoka, schronisko pod Dubrowską, Jaworki. Cudnie. No i tu właśnie wychodzimy już na drogę z tego skrótu. czterdzieści pięć minut to pokazuje pod schronisko. My jeszcze kawałeczek mamy do parkingu. Też Wam pokażę, jak on wygląda. Cennik zobaczycie i, i na tyle. Lecimy. No i właśnie widzicie cennik. Także zostawię Wam namiar, pineskę. Oczywiście w opisie filmu, do którego serdecznie zapraszam. Do zaś. Hej!